Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Michał Materla. Dziękuję za możliwość wywiadu i spełnienia oczekiwań fanów, żeby odpowiedzieć na kilka pytań.
Gdzie obecnie jesteś?
Obecnie jesteśmy w obiekcie przygotowań olimpijskich w Wałczu. Jesteśmy tutaj na trzydniowym obozie sparingowym klubów Berserkers Team, klubu Mighty Bulls Gdynia i klubu Ankos Zapasy oraz kilku chłopaków z całej Polski. Wymagający obóz, obóz MMA, także myślę, że zaprocentuje to w walce.
Jak Ci się obiekt podoba?
Super obiekt. Tak naprawdę jesteśmy tutaj od wczoraj wieczoru. Zdążyliśmy porelaksować się trochę na basenie. Sala super. Także fajnie, że wszystko jest do dyspozycji naszej i możemy, oprócz tego, że ciężkie treningi są, to mamy jeszcze chwilę dla siebie, żeby się zrelaksować wieczorem.
A jak sparingi z kolegami?
Ciężko powiedzieć, bo jeszcze się nie odbyły.
Aha.
Dopiero jest na wieczornym treningu, także po wieczornym treningu mogę coś na ten temat powiedzieć.
Dobrze.
Na pewno nie będzie łatwo. Dużo wymagających zawodników, każdy chce pokazać swoją wyższość, zaznaczyć swoją obecność tutaj i dać siebie po prostu wszystko, żeby pomóc tym, którzy się przygotowują, oraz pokazać się z dobrej strony.
Według Twojej wiedzy to jedyny taki obóz w Polsce, gdzie tyle klasowych zawodników się zebrało w jednym miejscu?
Ciężko powiedzieć, bo na inne obozy nie uczęszczam, ale z tego co wiem, to jeszcze chyba Tomasz Drwal organizuje obozy, gdzie też licznie jeżdżą dobrzy zawodnicy i też się przygotowują w taki sposób.
Okej. Okej, Michał, powracając tak jakby do tego, co twoi fani chcą wiedzieć, zaczynamy całkiem od początku, a więc opowiedz nam trochę o twojej karierze sportowej. W jakim sporcie zaczynałeś?
Znaczy, no, jak już wcześniej wspominałem, początki były związane z tym, że mama zaprowadziła mnie na basen. Akurat miałem takich kolegów w sąsiedztwie, którzy uczęszczali na właśnie, rodzice zapisali ich na basen i mama moja powiedziała, że tą samą drogą, żebym miał gdzieś możliwość wyładowania swojej energii. No i zapisałem się na basen do klubu Stal Stocznia Szczecin w Szczecinie. Po roku czasu zostałem przeniesiony do tej szkoły. No i tam trenowałem przez 7 lat. Myślę, że jakoś tam najwybitniejszym pływakiem nie byłem, <laughs> ale dawałem sobie radę.
A potem?
Później miałem konflikt z jednym z trenerów.
I jakoś tak straciłem zaangażowanie w ogóle, nie chciało mi się już pływać. Nie, trener, który, bo mi się zmienił trener, przestał zwracać na mnie uwagę jakoś i to, nie wiem, straciłem zaangażowanie, motywację do trenowania i miałem troszeczkę przerwy, zacząłem chodzić na siłownię i znowu jeden z moich kolegów na podwórku zaczął ćwiczyć triatlon. Więc ja jako miałem, że miałem dobrą podstawę, bo miałem pływanie, gdzie w pływaniu też się dosyć dużo trenuje, treningów biegowych jest. Wiadomo, że jazda na rowerze to nic tam chyba skomplikowanego takiego, tak sobie pomyślałem wtedy, no to zacząłem swoją przygodę z triatlonem. Nie była to długa przygoda, bo to trwało około 1,5 roku. Ale zaliczyłem chyba też 2 obozy, jedne zawody i jakoś no, nie czułem tego, nie było jakiejś takiej atmosfery, nie wiem, no zabrakło tego czegoś. No i znowu wróciłem do siłowni, chodziłem na samą siłownię i tam jeden z moich przyjaciół, Tomek taki, powiedział, czy chciałby spróbować iść do nowej sekcji brazylijskiego jiu-jitsu. Ogólnie to nie wiedziałem w ogóle, co to jest, z czym to się je, jak to się je i powiedział tylko, że znając mój charakter, to na pewno spodoba mi się. No i tak trafiłem wtedy do już istniejącej chyba przez niecały rok czasu nowego naboru grupy Berserkers Team pod przewodnictwem Mariusza Linke, Piotra Bagińskiego i Roberta Siedziako i tak jestem w tym klubie do dzisiaj.
Kim dla ciebie jest Piotr Bagiński?
Piotr Bagiński, no to chyba największy autorytet dla mnie, jeżeli chodzi o w moim życiu i pokazał mi, oprócz tego, że jest świetnym trenerem, to myślę, że dużo też nauczył mnie jako człowieka i dużo się od niego uczę cały czas, jaką jest on osobą i myślę, że w przyszłości chciałbym być dla innych ludzi taką osobą, jaką on jest, czyli takim autorytetem.
Okej, a powiedz mi teraz od Brazilian Jiu-Jitsu, tak? No w sumie może teraz nie jest daleka droga do MMA, ale wtedy jak zaczynałeś, to jednak chyba sobie nie wyobrażałeś, że będziesz walczył w klatce. Powiedz, jak się to stało, że nagle znalazłeś się w klatce i walczyłeś tą pierwszą walkę w formule MMA?
Znaczy to wszystko było jak zwykle też ukierunkowane dzięki trenerom, ponieważ oprócz tego, że były zajęcia brazylijskiego jiu-jitsu od samego początku, to raz w tygodniu mieliśmy zajęcia Vale Tudo. Oczywiście te zajęcia Vale Tudo dosyć mocno odbiegają od takich zajęć, które teraz na przykład mamy, bo to były taka w dosyć dużej mierze improwizacja tak naprawdę. Trenerzy byli pod wrażeniem jakichś tam też walki, kaset, oglądając UFC pierwsze.
I tak mieliśmy te treningi, no i ja bodajże po niecałym roku trenowania chłopaki, trenerzy powiedzieli, że wyjeżdżają do Brazylii, do filii Macaco Gold Team trenować jiu-jitsu. No i ja powiedziałem, że też chciałbym pojechać z nimi, akurat miałem taką możliwość. No i wyjechałem i o dziwo właśnie, żeby zamiast trenować tam jiu-jitsu, to przez cały miesiąc trenowaliśmy właśnie MMA. W sumie to był taki przykaz odgórny był od Macaco, co z biegiem czasu się okazało, że na dobre mi wyszło. No i tam trenowaliśmy z takimi zawodnikami jak właśnie Gabriel Napao, Luis Azeredo i wiele, wiele innych zawodników, którzy teraz naprawdę są topowymi zawodnikami i większość osób, które trenują MMA, to znają już tych zawodników. I po powrocie z Brazylii mój trener Robert Siedziako namówił mnie, żeby wystartował w eliminacjach do Mistrzostw Polski. W pierwszych eliminacjach walk w klatce, to było wtedy u Mirka Okińskiego na Bemowie. Więc pojechaliśmy w takiej skromnej ekipie, ja, Rambo, czyli Domagała i Robert Siedziako pojechaliśmy, jako Robert jako trener pojechaliśmy do Warszawy na Forty Bema, gdzie się odbywały te właśnie eliminacje do Mistrzostw Polski. No i stoczyłem tam pierwszą swoją walkę. O, jeszcze była taka sytuacja, bo ja naprawdę ważyłem 88 kilo wtedy, Rambo ważył 86 kilo i żebyśmy nie bili się w tej samej kategorii wagowej, dlatego że ja byłem 2 kilo cięższy, więc ja poszedłem na tą kategorię do stówy, nie? I w pierwszej walce miałem okazję się spotkać z zawodnikiem, z bardzo ciężkim zawodnikiem zresztą, Janiszewskim, zapaśnikiem, ksywa operacyjna Kongo. Oczywiście wtedy się tak nie znaliśmy, każdy przyszedł, robił dobrą minę do złej gry. No i pierwsza walka, no to chyba to była pierwsza walka i naprawdę do dzisiaj ją pamiętam, nie? Tomek był wtedy ode mnie chyba cięższy o jakieś 7-8 kilo. Mocny zapaśnik, o mocnych takich, kurde, utytułowany zresztą zapaśnik. No i pierwsza walka potoczyła się w sumie, tak naprawdę były momenty, że wydawało mi się, że już przegrałem tą walkę na punkty, bo nie mogłem mu nic zrobić, ale nie wiem, czy charakterem, czy doświadczeniem, które wyciągnąłem z Brazylii właśnie, bo tam były też ciężkie treningi MMA. W końcówce walki wstałem i zaatakowałem i udusiłem go na gilotynę. W drugiej to jeszcze stoczyłem tam drugą walkę, ponieważ to był taki turniej eliminacyjny. Stoczyłem z Już nie pamiętam imienia, z Kuligiem, też judoką. I udało mi się, taka kontrowersyjna w sobie troszeczkę walka, ponieważ zapiąłem duszenie nogami i zacząłem ciągnąć dźwignię na rękę. I on wykazał dużo charakteru, nie chciał klepać tej dźwigni, ale dźwignia była dosyć mocno zapięta i tam już ja czułem, że jest wysokie prawdopodobieństwo kontuzji i też sędzia wtedy chyba Mirek Okiński przerwał tą walkę, nie? No i to były takie moje początki. W kolejnej walce już spotkałem się, to był finał, bo to były drugie eliminacje, czyli spotkałem się z drugim zwycięzcą zwycięzcą pierwszych eliminacji, to był Stachera w Warszawie. Już taka fajnie zorganizowana gala. Było tam jakieś takie show delikatne. Pamiętam wtedy właśnie taka śmieszna sytuacja, która utkwiła mi w pamięci, że to był Stachera, był warszawiakiem, właśnie biliśmy się w Warszawie i Mirek Okiński, żeby troszeczkę podbić atmosferę na sali, pamiętam, że zapowiadał, że to jest pojedynek pomiędzy Szczecinem a Warszawą, a ze Szczecina było tylko 8 osób. Ja oczywiście byłem takim nieznanym zawodnikiem, no i wszyscy kibicowali temu Stacherze, nie? Walka na szczęście zakończyła się na moją korzyść. Dosyć mocnym nokautem i chyba jedynym nokautem, jaki mi się udało wykonać w stójce. Właśnie na Stacherze. I pamiętam taką sytuację, że po walce przypływ adrenaliny, euforii i te 8 osób stało właśnie wtedy i było podekscytowanych, kibicowało mi, nie wierzyli z radości, a reszta po prostu już jakoś tak przycichła, nie? I to taki moment, który mi zapamiętałem, utkwił w pamięci.
Okej, no to były w takim bądź razie twoje początki i nie idąc dalej jakby tym tropem następnych walk, bo to czasu dzisiaj nie starczy, ale chciałbym zrobić taki przeskok w czasie i kontuzję, którą złapałeś, jak tam no, kibice chcieliby wiedzieć właśnie, co odczuwałeś w pierwszym momencie, jak tą kontuzję złapałeś, tak? No i potem historia jakby też się dalej toczyła, tak? I jak reagowałeś na to i jakbyś mógł to...
Pierwsza kontuzja to zerwanie więzadeł. To była też walka rewanżowa właśnie z Kuligiem. To była walka w Dąbrowie Górniczej albo w Bielsko-Białej na gali, nie pamiętam. To była pierwsza minuta pierwszej rundy tak naprawdę. Wyjście z bocznej. Ja byłem u góry, wychodziłem z bocznej i chciałem przejść nogą po przekątnej. Andrzej chyba, to, o ile pamiętam moje na imię, Andrzej właśnie bardzo dobrze złapał, sklinczował mi nogę i ja w złym kierunku poszedłem tą nogą. I tak naprawdę sam sobie zerwałem tą nogę, więzadło. Strzeliło więzadło i nie wiedziałem, co wtedy, to adrenalina mnie trzymała, bo to było w walce.
No jakoś tam przetrwałem do końca rundy i Bagi do mnie, ja mówię do Bagiego, że noga jest rozpieprzona. W przerwie Bagi mówi, czy przerywamy walkę. Ja mówię, że nie ma takiej opcji. Wyszedłem do drugiej rundy, ogólnie adrenalina, tak naprawdę jeszcze nie czułem nic bólu, jeszcze nawet zdarzyło mi się kopnąć parę razy tą nogą w taki sposób, że jak wracałem, to już nogi nie ma podparcia i wywalałem się sam na was, tak jakbym walczył na jednej nodze. Ale udało mi się wygrać tą walkę, zdominować w parterze i wygrałem ją na punkty. No i po powrocie noga już spuchła jak bańka i pojechałem do lekarza i lekarz stwierdził, że chyba zrobił wtedy rezonans magnetyczny, że jest zerwane więzadła krzyżowe. To w pierwszym momencie tak naprawdę byłem załamany, nie? Bo to tak naprawdę pierwsza kontuzja, nigdy nie miałem nic złamanego, nigdy nie miałem tam jakiegoś może skręcenia, obicia czy coś. Także ta pierwsza kontuzja to było dla mnie taki duży szok i bardzo mi pomogło wsparcie przyjaciół, nie? Że wszystko będzie dobrze, że to jeszcze nie koniec świata. I to mnie mobilizowało do tego właśnie, żeby pracować ciężko i wrócić na matę. No i dosyć szybko tak naprawdę wróciłem na matę i robiłem jakieś tam rzeczy, które mogłem tylko robić, nie? Czyli pracowałem nad kontrolą, żeby nie obciążać tej nogi i nie robić zgięcia, bo wtedy nie mogłem jeszcze robić zgięcia. Tak naprawdę przy tej pierwszej kontuzji to dużo też mi to nauczyło, nie? Takiej pokory i dbania o własny organizm później też, właśnie jakimiś tejpami, nie tejpami, ochraniaczami. Bo myślałem, że jestem jakimś człowiekiem, którego kontuzje zawsze będą omijać, no ale to zostało zweryfikowane.
Okej. A teraz druga kontuzja i wracasz, tak?
No, druga kontuzja już można powiedzieć było troszeczkę łatwiej, też oczywiście był na początku jakiś tam smutek i takie rozczarowanie, ale już wiedziałem, z czym to się je, bo już przeżyłem taką kontuzję. Troszeczkę byłem rozczarowany, że został tam popełniony taki błąd lekarski, że mógłbym miał tą nogę zrobioną pół roku wcześniej, bo lekarz źle zdiagnozował tą kontuzję, niby nie jest zerwane więzadło, a jednak było zerwane więzadło. Ja pół roku ćwiczyłem, ta noga mi wypadała, bo myślałem, że wszystko się zrośnie, a potem dzięki mojemu bratu uprzejmości, który zabrał mnie do prawdziwego takiego lekarza z prawdziwego zdarzenia w Warszawie, okazało się, że jednak są zerwane więzadła, więzadło wisi na jakimś kłykciu, ale już nie pełni swojej funkcji, jednak trzeba zrobić tą operację. No i po tej drugiej operacji już skupiłem się typowo też na pracy, poprawieniem stójki i pracy rękoma, nie?
Czy w tej sytuacji kiedykolwiek myślałeś o tym, żeby sobie dać spokój z tym wszystkim?
Nie, nie, nawet przez moment nie było. Tak naprawdę postawiłem w życiu wszystko na jedną kartę, nie?
Poszedłem w ten sport, zawsze mi to sprawiało ogromną przyjemność i jak zacząłem walczyć w MMA, mówię, no to chciałbym robić w życiu i ludzie, którzy byli w moim otoczeniu i tam gdzieś miałem okazję sparować czy coś robić, to mówią, że się nadawałem do tego. No i mówię, że nie ma takiej opcji, żeby to przerwać, bo się zastanawiam, no co mógłbym robić w życiu, <laughs> co by mi sprawiało taką przyjemność i tyle satysfakcji, nie? Dlatego po każdej kontuzji starałem się wyciągnąć wnioski i wracać jeszcze mocniejszy.